Siemano, witam w kolejnym odcinku ze Skyrimów. Otóż tak jest, tym razem bez dłuższego czekania, wreszcie nagram kolejny odcinek. Tym razem... Wow, wow, coś nowego. Już nie muszę mówić wreszcie, gdyż ten odcinek zapewne nie będzie aż tak daleko po poprzednim. O ile mi się go będzie chciało szybko zmontować. Ja, to może być problem. Ale tak, co dzisiaj robimy? Kontynuujemy sobie oczywiście wolną eksplorację, gdyż było to całkiem ciekawe. Ale wracamy mniej więcej tam, gdzie ostatnio skończyliśmy. Albo gdzie indziej, zaraz się zobaczy.
Czołem. Jeśli chcesz się naszprycować, to właściwe miejsce. Zejdź na dół przez klapę w podłodze.
Już mi się podoba.
Wyglądasz nie najlepiej.
Co za miejsce?
To ty nie wiesz? Jesteś w szkarłatnym domu, siedzibie dostawców najlepszej skumy poza Balmorą.
Ohoho! Już mi się podoba.
Skoro to twój pierwszy raz, nie ma sprawy. Znajdź sobie wolne miejsce i smacznego. Wyglądasz nie najlepiej.
Ohoho.
Wybierz pokój i odpocznij sobie.
O.
A może potrzebujesz kolejnej dawki?
Czy umarłem i jestem w niebie? To to jest szkarłatna skuma. Mikstury? Oho.
To już ostatni. Łajzy nie mogą się oprzeć smakowi skumy.
Co się stało?
Woda ze źródła tak bardzo wzmacnia skumę, że będziemy mieć niewolników na tony. Dobrze, że szef usłyszał, jak ten dziad rolnik chwali się w knajpie, że znalazł to miejsce.
Cóż, szybko poszło. Ale że serio? Nawet mnie nie rozbroiliście? To był wasz ostatni błąd, skurwysyny.
Nie rozmawiam ze zwierzyną.
Cholera. Dobra, mam przeciążenie czy coś? Bo tak, okej, nie chodzę wcale wolno.
Tu jesteś.
Okej. Mnie chcecie porwać? Mnie chcecie porwać? Serio? To ma być jakiś żart? Co my tu mamy? Dobra, trochę rzeczy. Stalowe bełty nawet pozyskam. Serio? Starali się mnie porwać. <laughs> Zacny żart, nie powiem. Gdzie jest Vilkas? Cóż, chyba jego się im akurat udało porwać. Co my tu mamy? O, widzę jakąś dobrą miksturę. Sok śpiącego drzewa. Kolejna narkotyczna substancja. Księżycowy cukier. O, aż cztery sztuki. Jak ładnie.
Serio? A, tak, tak przy okazji, zapomniałem, gdyż ostatnio tak jakby dałem komuś sobie pograć, no i dlatego gra jest aktualnie nowicjuszu. No tak, wybaczcie. Delikatny błąd. Co tam, i tak nie było jeszcze żadnej konkretniejszej walki. Co to za dźwięk? No proszę. Ogary śmierci, świetnie. Gincie. Giń. Sorry, Bran. Co za drzwi? Jest tutaj cała rzeka krwi. Szkarłatne źródło. Wygląda ciekawie. Ja tylko chciałem się naćpać, a nie wchodzić do szkarłatnego źródła. Miejsca, gdzie jest rzeka krwi, okej? Okej, bez przesady, że rzeka, to chyba bardziej strumyczek. Takie źródełko, dosłownie.
Słyszysz to?
Nie? Nic nie słyszysz? To było łatwe. Teraz biegnie też drugi. Serio? To tyle? Tylko tyle macie? Cały czas coś tu jeszcze jest. Okej, już nawet widzę kto. Tylko ogar. A to nic wielkiego. To tylko w klatce.
Surprise, motherfucker.
Tyle w temacie. Jeszcze jeden tam gdzieś jest. Proszę bardzo. Cholerne drzwi. Fuck. Nie wierzę, że w to wpadłem. Po prostu nie wierzę. No dobra, schodzimy. O, jak ładnie. Przy okazji jest też krew. I kolce. Świetnie. Serio? Co tym razem? Dobra, tyle w temacie. I jeszcze jedna pułapka. Serio? No nie znają umiaru. Nie znają umiaru. Otworzyłem sobie teraz skrót. To znaczy, że to już koniec, czy coś jeszcze tutaj mamy? Coś jeszcze za mną jest. No proszę. Jest jeszcze ta strona. Jest, tutaj jest ta cała rzeka krwi. Dobra. I kolce wiszą. Ja. Daj damage. Zdecydowanie. O, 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 ktoś tam jest. Ładny cel. I prosty. Come on. Już nie żyjesz.
Surprise, motherfucker.
Cholera. Dobra. Fuck it, dać mi pięści. Tyle w temacie. Ktoś jeszcze? Tutaj. Bran, sorry. Młody wampir. A, to giniesz. I tyle w temacie. Co my tu mamy? Mamy tutaj pułapkę. Wilkas! Dzień dobry. Serio? Zero pułapek odpalonych przez nich? Come on, nie ma z tym zabawy. Co odpala ta płytka? Okej, miotacze ognia. To coś nowego. Cholera. Porządny damage mi daje. Właściwie to bardzo nieporządny dla mnie. Okej, dać mi tutaj cokolwiek na magię. To to jeszcze na porażenie. Okej, teraz szybko coś na manę. Ostateczna magia. Nie będzie, że pomniejsza. To na leczenie się. I nie żyjesz. Gówno mi już teraz robisz. Ale nawet silny jest, nie powiem. I nie żyjesz. Tyle w temacie. I nawet dobrego dropu nie ma. Venarus Vulpin. Tyle w temacie. Dobra. Dać lód. Tak, fuck it. Dać wszystko. Co to jest? Dobra, później to się przeczyta. Trochę przywołania. Nic wielkiego, chociaż trochę nadwarte. Fuck it, biorę. Kupka popiołu, nic ciekawego. I jest kufer. Co my tu mamy? Szafir, złoto. Okej, coś do kradzieży kieszonkowej może być. Oj, to jest to źródło. Nice. Zaraz go sobie użyję. Chociaż... Mogę cokolwiek z tym zrobić? Nie, nie mogę. Naprawdę ciekawa lokacja. Przyszedłem, żeby się naćpać, skończyłem w jakimś epickim źródle pełnym czegoś, co przypomina krew. Za to właśnie kocham Skyrima. Lokacja naprawdę... Tak, ty.
Czego ci potrzeba?
Giń. Tyle w temacie. Niech będzie podpalony. Sterownica w Rift.
Tak?
Kim ty jesteś?
Nie mam zamiaru wracać do tego śmierdzącego. Może tym razem to kiepski moment na zgubienie drogi.
Aha. Gincie wszyscy.
Litości!
Tak przy okazji widoki. Co my tu mamy? Zaiste piękne widoki. Chodźmy w tamtą stronę. Tylko na chwilę zwolnimy i po prostu się spójrzmy na tę piękną mapę. Lis? Który do tego biegnie w moją stronę. Musi za to zginąć. Wybacz, lisku. Musiałeś. Ale po prostu... Wow. Pokażcie mi te widoki. Chcę zobaczyć widoki. Delikatnie mgła jest, ale mimo to. Na skałę. Po prostu wow. Delikatnie może trochę odczekam. Tak czternaście godzin może? No delikatnie gorzej to wygląda, ale widać zdecydowanie więcej. Wow. I tam jest jeszcze jakiś lasek z tego co widzę. Tak lubię to nazywać, ponieważ nie mam bladego pojęcia co, co to jest za znacznik. Polana może? Coś takiego? Nie mam bladego pojęcia. Wzgórze? Nie wiem. Piękny staw. O! Jak odleciał? Leć, bądź wolny!
Wygląda na to, że nic tu już nie ma.
No ty, ty, po tym pierdolnięciu to już chyba nic, której nie ma.
Od lat poluję ryby w tych stronach.
Ja. Okej, jaskinia Piękny Stawu. Tutaj jest jedna ciekawostka. Dokładnie ukryta broń. Robię sobie tutaj save'a. Takiego prawdziwego już to będzie w następnym odcinku. Skok wiary. To ja, to było do przewidzenia. Co my tu mamy? Jest skrzynia. Proszę bardzo, jakie dobre mikstury. Jest tutaj sekretna broń, mianowicie łuk łowów. Tutaj jakaś książka dla łucznictwa. No i tak, ten łuk jest raczej średni. Broni, zaraz, zaraz, zaraz. Długi łuk daje piętnaście, łuk łowów daje dwadzieścia cztery i dwadzieścia dodatkowych wobec zwierząt, czyli że łącznie czterdzieści dla zwierzęta. Natomiast kusza daje siedemdziesiąt po ulepszeniu. Później go sobie jeszcze ulepszę, no i to sprawdzę. Chociaż cały czas unikalna broń. Polecam sobie tutaj przyjść, jeżeli naprawdę lubicie polować. Nie no, ale serio, mapa Skyrima jest po prostu taka piękna. Spójrzcie na ten zbagowany wodospad, który się nie rusza z daleka. O ile to jest w ogóle wodospad, ciężko stwierdzić z tej odległości. Ale po prostu te piękne klify. Szkoda gadać.
Mapa Wiedźmina Trójki może jest większa, ale po prostu tam nie widać tej skali tej mapy, tego jak ona jest ogromna. No spójrzcie się po prostu na to. To jest po prostu takie... A to jest tylko ta część mapy, to jest wichrowy tron. Na serio, ta mapa wcale nie jest duża tak w skali światów gier. Jest za trzy razy mniejsza od G T A pięć, ale po prostu tutaj widać jej potęgę, ona jest tak dobrze zapełniona, taka różnorodna. Jaskinia Łaminoga. Okej, chodźmy. czterdzieści minut dopiero, a ja czuję, że już spokojnie będzie z tego dwadzieścia minut odcinka, serio. Chociaż dobra, może lepiej nie przesadzać, no bo jak ostatnio zaufałem tym dwudziestu minutom, no to gówno, wyszedł mi trzynastominutowy odcinek. Przynajmniej się tak za bardzo nie upominał o te pozostałe siedem minut. Okej, mam cokolwiek na absorpcję duszy, czy nie? Ewentualnie ten krzyk, zaraz. Ta, wydarcie duszy. Serio? Tyle? A to jest całkiem ciekawe, muszę przyznać. Czyli że teraz nie tylko złapał jego duszę, ale także on teraz mi służy. Okej. Już mi się ten krzyk podoba, chociaż nie wiem po co mi szczur do pomocy w walce. I lagi, lagi, lagi. Jest tutaj wielki pająk, do tego żywy. I wiedźmy. Jezu, jakie lagi, serio, co, co tutaj się dzieje? Pomocy. O B S-ie, czy nie jest przypadkiem włączony tam w tle? Serio, strasznie laguje. I ja. Masakryczne lagi. Tak delikatnie się uspokoiło, chyba. Tak delikatnie tylko. Tak się cały czas coś dziwnego dzieje. Słyszycie to chyba. Takie jakby uderzanie. Sople lodu chyba. To tutaj się... Aha, karabin maszynowy. Serio? Te- teraz to celujesz we mnie, tak? Nigdy nie ufać kryształom. Wiecie co było świetne? Mod na Tower Defense do Skyrima. Wyobraźcie sobie, co by było, gdyby dostawał się taki czysty dungeon i dał się tam kłaść pułapki, przeciwników, wszystko. To było epickie. O, otóż znam społeczeństwo moderów tak dobrze, że wiem, że taki mod już na pewno istnieje. I skąd wiedziałem? A więc po prostu podajcie mi jego nazwę, bo ja wiem, że to po prostu musi istnieć, nie ma innej opcji. Z radością bym w to zagrał. Dobra, spokojnie, nie zabije mnie, może. Okej, nie za e, zabił mnie. Pierdolona trucizna! I wszystko od nowa. Gratulacje, Reven, idioto, mogłeś się uleczyć, a nie. Tak idealnie, idealnie. Już mówiłem, już chciałem powiedzieć, że idealnie mnie nie zabił, ale gówno, zabił mnie. Co my tu mamy? O, kostur paraliżu. Dobra, tego bym nie zauważył. Co ja właśnie ukradłem? Była tam opcja ukradnij.
Sprawdzę sobie później na nagraniu. Co, to, co my tutaj mamy? Chyba wcześniej poszedłem inną drogą. A, to jest, to jest powrót. Gratulacje, idiota. Dobra, a więc ruszamy. Tym razem quick save, ok? Chodź tutaj. Wiecie co? Spróbuję znowu bez leczenia. Mam quick save'a. Tym razem go trafię bez leczenia się. I proszę bardzo, mogłem jednak poczekać na towarzyszy. Bez wcale nie są aż tacy upośledzeni. Przynajmniej wydają się być bardziej inteligentni. Co my tu mamy? Zwyczajny bandyta. O, jakaś tam skrzynia. Okej, alchemia. Spoko, przyda się. Tej jaskini ja tak w ogóle nie pamiętam. Być może jest D L C, a być może po prostu ja jeszcze nie zwiedziłem całego podstawowego Skyrima. Oj, proszę, jest nawet skrzynia. sto złota. Do rozwalenia pajęczyny. Nice. To jest dalsze przejście, czy już powrót? Dalsze przejście, no proszę. Starucha. Wybacz, staruszko, muszę cię chyba zamordować. Brutalnie. Zgwałcić twoje zwłoki. Może jednak nie. U, klatka z wiłą. Wiedźmokruk. Dobra, giń. Fuck. Silny jest ten wiedźmokruk. Okej, wcale nie jest aż tak źle, bym powiedział. Ale oczywiście się muszą leczyć. Cholerne. Nie będzie uzdrowienia już. Tylko tak, tylko tak delikatnie sobie dowalę. Dobra, coś jeszcze? Trochę klejnotu duszy. I tą drugą już wy zabiliście. Staruszkę. O, idealny moment. Dobra, a więc ja. Jest jeszcze tutaj wiła. Chcę ją zabijać. Odczekam sobie i użyję na niej wydarcia duszy. To jest świetny pomysł. Teraz tylko szybko, magia. Krzyki. Działa? Nie działa oczywiście. Ale daje całkiem niezły damage ten krzyk, z tego co widzę. No i duszy nie dostałem, świetnie. Zaraz, ona się odradza czy coś? Znowu świeci. Co to ma być? Czy to jest miejsce... Okej, to jest skrzynia. Co my tu mamy? Klejnot duszy, kostur paraliżu, okej. Ebonowe rękawice, no proszę, jak ładnie. Tak swoją drogą, jeszcze trochę już będę miał pełną ebonową zbroję, ponieważ kowalstwo aktualnie mam na poziomie, gdzie to jest? Kowalstwo siedemdziesiąt sześć, a więc jeszcze tylko praktycznie cztery levele, a to naprawdę chwila będzie. No i mamy ebonową zbroję, proszę państwa. czternaście leveli jest zręczne, no to nieźle. Słuchajcie tego. <laughs> Ja pie... Jezu, ten dźwięk. To jest takie przestraszenie wroga.
So cute. Tak więc to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się spodobało i również mam nadzieję, to takie ciche nadzieje moje własne, że nie był za krótki, ponieważ... Ty ja... Może wyrobiłem te dwadzieścia minut, a może nie. Tak czy inaczej, nagrałem teraz zapewne jeszcze jeden, kolejny, zaraz po tym. A więc zapewne właśnie w tej pozycji też i również się przywitam, za chwilę. Tak więc to było na tyle. Na razie!